Witam Was na moim kanale. E, <laughs> rękodziełem zajmuję się już od kilku lat. To będzie nawet siedem osiem. Wcześniej były wstążki. Fakt, że nieraz do nich wracam, e, ale scrapbookingiem mm, zaczęłam się zajmować w sumie mm, z dwa, ponad dwa lata temu, jak moja córa szła do komunii. <laughs> Poprosiła mnie, czy jej nie zrobię sama zaproszeń. Tak, jej zrobiłam opaskę, czy tam jakąś ozdobę do włosów. Więc pomyślałam, czemu nie? W sumie, no można spróbować. Wszystkiego się człowiek uczy. I tak się zaczęła moja przygoda z rękodziełem pod kątem scrapbookingu. Mm, pomalutku szły zaproszenie, jakieś tam inne rzeczy. Gdzieś tam znajomi zobaczyli i w ogóle. I tak się zaczęłam rozwijać. No i w sumie robiłam kartki, nieraz boksy, ale to było tak delikatnie. Potem zauroczyły mnie albumy, ale bałam się je robić. Dzięki tutorialowi Ani z kanału, z kanału Ania Tworzy nauczyłam się robić albumy. No i teraz robię to intensywnie. Robię albumy, robię boksy, robię kartki, różne rzeczy, wiadomo, co jest potrzebne. I doszłam do wniosku, że jak oglądam inne filmiki dziewczyn, gdzieś szukam inspiracji, fajnych zakupów, co można kupić, gdzie można kupić. Dzięki temu też jakimś tam filmikowi u kogoś dowiedziałam się, że jest sklep Zielone Koty. To są moje drugie zakupy w Zielonych Kotach. Yy, doszłam do wniosku, że fajnie by było też wstawić swoje prace, swoje filmiki zakupowe na YouTube'a, yy, żeby też posłuchać, nie wiem, jakiejś czyjejś konstruktywnej krytyki, żeby posłuchać yy, na przykład różnych rad, gdzieś na przykład co ktoś myśli o moich pracach, czy o zakupach, czy na przykład podpowiedzieć, ponieważ w sumie e, zmobilizował mnie zakup dzisiejszy, no ten co dzisiaj przyszedł, może tak powiem, Zielonych Kotów, ponieważ udało mi się kupić coś takiego. To są markery, to jest dwupak wodne z Nuvo. Podobne są z tego, co w ogóle widać, do Wink of Stelli, której mi się dorwać nie udało, nie mam jej. Ale bardzo, bardzo mi się podobają prace Asi Szulik z, kania, z kanału Weselny Kącik. Ona tej Wink of Stelli używa i te prace wyglądają ślicznie, mi się podobają. Ja mam już z firmy Nuvo markery tylko alkoholowe. Mam, bo mam promarkery, przepraszam, że trzęsę. Ale też Nuvo miało w trzy pakach markery alkoholowe. No i cena wychodziła fajnie, tak, bo zapłaciłam sobie tam osiem złotych mi wychodził marker, nie jedenaście. I jak znowu zobaczyłam to, doszłam do wniosku, czemu nie, bo to jest dość podobne. One są w dwupaku. Aqua Shimmer Glitter Gloss, srebrne.
Na pudełku widać, że są też inne kolory. Jak ja kupowałam w Zielonych Kotach, no to był ten zestaw, który ja kupiłam. E, cena za dwie sztuki to jest dwadzieścia osiem złotych. I tak jak widziałam, jak dziewczyny pokazywały, jak Wink of Stella użyć pierwszy raz, to tutaj jeszcze trzeba było wykręcić, ściągnąć to kółeczko, co ja oczywiście zrobiłam, zanim nakręciłam filmik, bo chciałam zobaczyć, jak to pracuje, żeby Wam pokazać efekt, czy faktycznie. No i oczywiście, no pierwsze co mi wpadło pod rękę, miałam listki, które wycinałam wczoraj. Yy, zaraz może złapię mi ostrość. To Wam pokażę, widzicie? O, jak pięknie się błyszczą te listeczki. Ten jeden nie jest pomalowany, te cztery tak. Efekt jest piękny, jak się go dotyka, bardzo szybko schnie, a jak się dotyka, nie ma grudek, nie ma żadnego czegoś, nic się nie obsypuje. Ja jak na razie jestem zadowolona. Fakt, że Wink of Stella będę chciała tam zdobyć, ale z tego jestem zadowolona. Cena nie była przerażająca, więc jest ok. Zamówiłam jeszcze taśmę. Taśmę dwustronną. Oczywiście mój głupolek, nie popatrzyłam. Potrzebowałam taśmy dwustronnej piankowej, dystansowej. No ale że nie popatrzyłam, taśma dwustronna, no okej, kliknęłam w koszyk i nie sprawdziłam. Okazało się, że jest taka zwykła dwustronna, dwunastka. Trudno, przyda się, wykorzystam do czegoś. Po prostu dystansową będę musiała zamówić, bo mam końcówkę, a kosteczki mam tak malusie po prostu, że ciężko to wykorzystać. Kupiłam też na próbę klej. Taki glue. To jest z Alliance, jakoś tak to się nazywa. Jeszcze nie otwierałam, no bo paczka niedawno przyszła. Na czyimś kanale, nie wiem na czyim, widziałam ten klej, zachwalała go dziewczyna. No cena na, za tą buteleczkę to jest dziewięć dziewięćdziesiąt, ja dałam. Wiadomo, większe opakowanie się bardziej opłaca, ale jak to mm, uroki Magica, wiadomo, ta tubka pęka i tak dalej. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało. Nie wiem, czy może do tej tubki przeleję potem Magic, czy, czy będę kupowała ten, czy będzie się sprawdzał. Zobaczymy, jeszcze nie pracowałam, więc ja się nie mogę wypowiedzieć. Wzięłam papiery. Wzięłam papiery I Do od Craft O'Clock. Chyba każdemu znane tam ostatnio pełno prac było już na YouTubie. Do projektu ślubnego. Bo mam papiery Genery, Genery Harm, jakoś tak to się mówi. Też Craft O'Clock. A będę robiła projekt ślubny, album i potrzebowałam do uzupełnienia w sumie yy, tamten, a ten wiadomo jako no, taki początkowy. No zobaczymy. Wzięłam to. Była fajna cena. No i oczywiście jak album, to okładki.
Okładki laminowane od firmy Craft O'Clock. Te są w rozmiarze M. Z tym wzorem, na którym już pracowałam. Są przegenialne. W sumie podpatrzyłam je, proponowała i w ogóle zachwalała Ania z kanału Ania Tworzy. Bardzo Ci dziękuję, Aniu, ponieważ są super. Pracowałam już na nich. Ten wzór jest po prostu przepiękny, jest przeoryginalny, przeuniwersalny, mm, więc naprawdę świetnie się pracuje. Zobaczycie niebawem, niebawem album z tą okładką. Tak samo jak wzięłam rozmiar L. Potrzebuję zrobić trochę większy album na wrzesień. Wzięłam takie dechy też szaro-czarne. Album będzie większy. Wzięłam oczywiście dwa arkusze, no bo wiadomo, sam się będzie mi e-book potrzebny, to żeby było. Żebym nie musiała samego jednego arkusza okładki zamawiać. Ale te okładki są naprawdę super. Nie przecierają się, nie przedzierają się. Fajnie się z nimi pracuje. Jest spoko. Co zamówiłam? W bardzo fajnej cenie. Jeszcze nie miałam. Są mini koperty do boksa siedem na siedem. Już Wam zerknę na cenę. To jest pięć, pięć sztuk, trzy dziewięćdziesiąt. One są już zbigowane. Tu już są nacięte, więc są gotowe. Przede wszystkim pomyślałam, że jak mam, jak ostatnio miałam, że tak powiem, pracę na wczoraj, zadzwoniła znajoma, na drugi dzień miała chrzciny, potrzebowała na biegu kartki z kopertką w środku na kasę. Ja staram się sama robić koperty, takie, wiecie, takie małe do boksa, do kartki lub kieszonki na przykład. Ale ona chciała kopertkę w środku, no i musiałam na już, wiadomo, zrobić, zanim, zanim zrobiłam, zanim powycinałam elementy, no to trochę trwało. I doszłam do wniosku, że za te pieniądze to jest fajne rozwiązanie, fajnie się może będzie nad tym pracowało, nie wiem, zobaczymy. Na razie jest ok. Wzięłam pięć arkuszy papieru takiego wizytówkowego, złoconego. On jest taki trochę, ale brokacony. Słuchajcie, to jest niby drugi gatunek. Yy, powiem szczerze, nie znalazłam na nim żadnych tam yy, ubytków, nieubytków. Yy, cena też nie była zła, bo już Wam powiem, trzy pięćdziesiąt za pięć arkuszy. Będę robiła projekt ślubny, pudełko, tfu, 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 przepraszam, nie pudełko, tylko torebkę na wino plus kartkę. I potrzebuję jako bazowy wybijający się papier od spodu, yy, złoty, bo takie było zaproszenie, więc pani zamawiająca prosiła, żeby pod trochę kolor zaproszenia była kartka i torebka. A że mam za mało złotego, yy, ja mam ciut inny odcień złotego, bo ja mam gdzieś taki, a mam tylko półtora arkusza, no to potrzebowałam, wiadomo, no papier. Wzięłam sobie folię do shakerów.
Yy, z okienkiem, takie do, do, do pudełek z okienkiem, do shakerów. Tu jest za cztery pięć sztuk, za trzy złote. Cena fajna, jest dość gruba. Yy, moje shakery są jeszcze takie, wiadomo, no, no jeszcze takie, muszę je dopracować. Zamówiłam sobie też, czekam na Ali, to wiadomo, trochę poczekam, wykrojniki do shakerów, no ale wiadomo, można też już próbować robić coś. A nie miałam porządnej folii, u mnie nie ma gdzie tego kupić, więc no zobaczymy. I oczywiście papier. Także miałam nie kupować tam papieru, bo zamówiłam na strychu, paczka zaginęła mi w akcji, miała dzisiaj przyjść, a trafiła do innego miasta, no a tam jak dojdzie, to Wam pokażę. Nie pracowałam nigdy na papierach Lemoncrafta, a ostatnio te mi bardzo wpadły w oko, ta kolekcja. Nie wiem, to jest chyba jakaś z nowszych kolekcji, bo ich nie kojarzę z wcześniejszych. Ja cały czas polowałam na tą taką intensywną z łapaczami snów, nie mogę jej dostać. Ale ta mi się strasznie spodobała. Ma takie dość intensywne kolory, słuchajcie, patrzcie, to są takie tagi, karty. To jest taki borderek, szyld bardziej, motyle, takie jakieś koronki, pismo, no śliczne po prostu papiery. One są po trzy arkusze z każdego wzoru. Tak. Tak, jest dwadzieścia cztery w ogóle arkusze w całym bloczku. Strasznie mi się to podoba. Ostatnio widziałam na kanale właśnie u Ani, robiła z papierów Lemoncrafta, bodajże z Yesterday, mm, album. I bardzo ładnie mi się podobało, jak to wgrywało. Ja przepraszam Wam, trochę szeleszczę, ale chciałam otworzyć, wam pokazać. E, kolory bardzo ładnie się zgrywały, więc doszłam do wniosku, czemu by nie. Mam do zrobienia kilka projektów, więc w domu no może się wykorzystam. Trochę mi aparat przekłamuje, no ale trudno, musicie mi uwierzyć, że one piękne są. Tu macie takie, widzicie, pismo, kwiaty takie śliczne, łapie mi ostrość. Mm, o, złapało, widzicie? Takie jakby koniczyna, ta marokańska, czy jak to się tam mówi. Plus koronki, plus przetarcie, jakieś pismo. To jest taki piękny różowy, też z takim pismem, w ogóle mi się podoba, strasznie takie pismo w ogóle na papierach. Tu jest tak, takie jakby koronki, koronki, tu są w ogóle takie trzy różne te. No śliczne, bardzo mi się spodobało. I mimo, że miałam nie kupować, no to kupiłam, bo się nie mogłam powstrzymać. Doszłam do wniosku, że muszę. Muszę, bo muszę zrobić <laughs> pracę, bo mi się bardzo podoba. Niektórzy na pewno o tym wiedzą, że nieraz tak jest, że się musi, musi, musi. Zwłaszcza, że ostatnio zrobiłam na grupie facebookowej zakupy. Kupiłam trochę papierów od dziewczyny. No ale no, tutaj też wzięłam. Po prostu mi się podobały, do czegoś wiadomo, wykorzystam, wykorzystam do jakiegoś projektu. I do projektu, który będę właśnie robić z tymi złotymi papierami, dokupiłam sobie jeszcze karty pojedyncze z piątku trzynastego.
To Yours, jakoś tak. Do wykończenia, bo się boję, że mi nie styknie. Bo oprócz tego, że będę robić kartkę i torebkę na wino, to też z tych papierów będę robić album. Yy, wiadomo, no karta z dodatkami. Tam, gdzie zamawiałam na strychu, nie dało, nie udało mi się kupić po prostu wszystkich papierów, takich pojedynczych oprócz bloczków. Yy, a ja się zawsze wolę zabezpieczyć, mieć dwie, trzy kartki więcej, więc no więc zamówiłam tutaj, bo mi się udało, była fajna cena. No i oczywiście jedna karta dodatkowa do Lemon Crafta Next to Me z tymi dodatkami, bo wiadomo, dodatków nigdy za wiele. Lepiej mieć niż się martwić, że trzeba kupić. Ja takie, tak, tak, z takiego jestem wychodzę założenia. Co wzięłam jeszcze, to są mm, papier kremowy trzydzieści na trzydzieści, trzysta gram. W komplecie jest pięć arkuszy yy, za cztery dziewięćdziesiąt, słuchajcie. Yy, papier naprawdę jest, przepraszam, że wam znowu szeleszczę, dobrej jakości, jest gruby, jest taki ładny, gładki, bo yy, ja bardzo często robię do boksów sama bazy. No jak mam gotowe, no to mam gotowe, ale robię sama bazy, więc no wiadomo, mi się papiery już kończą takie właśnie uniwersalne trzydzieści na trzydzieści, więc wolałam kupić w razie W, żeby mieć, cena była też fajna, więc okej. No i oczywiście w Zielonych Kotach, mimo że to moje drugie zakupy, dostałam gratis, za który bardzo, bardzo dziękuję. W gratisie dostałam koroneczkę, taki kawałek, taka szeroka, śliczna jest, takiej jeszcze nie posiadam, więc może do tego mojego albumu ślubnego, a raczej na pewno wykorzystam. No i dostałam piękne elementy. Mam bałwanka, guziczka bałwankowego drewnianego, zawieszkę, taką śnieżynkę, przepiękne. Ale co mnie urzekło? Ten bałwanek w ogóle jest taki jakby świecący, no ale dobra. Co mnie urzekło, to jest to, ten metalowy element. Przepiękny, takie stare jakby złoto, motyl. Jest tak śliczny, że po prostu naprawdę <laughs> żałuję, że nie zajrzałam tego działu wcześniej. No ale już wiadomo, że na pewno zawitam z powrotem do Zielonych Kotów. Yy, zwłaszcza, że poluję na papiery, będę musiała kupić papiery do chłopięcego albumu, ten ze słonikami lub z pandami, jeszcze pani nie wie, więc, więc na razie wiadomo odpuściłam. Dziękuję Wam dzisiaj bardzo. Yy, mam <laughs> nadzieję, że będziecie chociaż trochę wyrozumiali, to są moje takie początki nagrywania. Yy, jak przyjdzie mi zamówienie na stryżku, ta paczka, która się zagubiła, plus druga, którą zamówiłam, to Wam znowu pokażę. No i za jakiś czas zapraszam na obejrzenie, na filmiki z moimi pracami. Mam nadzieję, że nie będzie ciężko mnie słuchać. Powiem Wam, mam takiego stresa, ja nie umiem mówić. Mówić do telefonu, może tak to nazwę, ale postaram się. Dziękuję Wam bardzo tym, co wytrwali te piętnaście minut ze mną i pozdrawiam Was serdecznie.